Dobry wieczór, ze mną. Nie pamiętam, jak ty masz... Dobra, żartowałem.
Jozin z Bazin.
Jozin z Bazin, Moczaremsy Prizin, Paweł.
Ajo, ajo.
Ajo, ajo, ano, ano. Paweł Trybson, ano, ano, Trybała.
Ajo.
Dobre, gad dobre, dobre gadamy, dobre gadamy.
Ahoj, ahoj. Dobry dzień.
Dobry dzień. E, widzę, że jesteś w bardzo dobrym humorze.
Wiesz co, w bardzo dobrym humorze, dlatego, bo e, kocham ten sport i jakby co, no dzisiaj jest, e, otworzyła się przede mną kolejna furtka.
Czy już mogę mówić o twoim przeciwniku?
Oczywiście, zostało to oficjalnie ogłoszone.
Poczekaj.
Erko Jun.
Ale czekaj, to jest ten człowiek?
Ten ziomuś, no. <laughs> O ty, o ty.
To jest człowiek, z którym zrobiłem sobie zdjęcie, czyli jestem Team Erko Jun.
Na razie.
Dobra, dobra, żartowałem, no przecież cię znam, no wiesz, no. Legendary Polish Paweł Trybson. Trybała.
Może być. From Wilanów.
Dobrze, powiedz... From Wilanów. Jak, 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 jak w ogóle oczekiwania? Jakie masz oczekiwania, jakie przygotowania w ogóle? Długo ci nie było, długo ci nie było, powiedz nam dlaczego.
Hmm. No czy wiesz, dla jednych będzie du, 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 pojęcie względne, długo czy niedługo.
Hmm. No ze trzy lata ci nie widziałem.
Nie no jak, no w, li, w lipcu miałem walkę.
No, no ale tak przed tą walką? No powiedz.
No to nie, to, to blisko, mia, masz blisko byłeś, dwa lata miałem przerwę, faktycznie, od walki zawodowej dwa lata, po, po, poza tym pojedynkiem.
Dokładnie.
Dlaczego? Dlatego, bo robiłem swoją własną galę, to było bardzo trudne, miałem jeszcze tam jakieś swoje urazy, kontuzje, życie mi się gdzieś tam, wiesz, takimi ścieżkami po, poleciało i no nie było łatwo to wszystko pogodzić. Trenowałem gdzieś tam dla siebie, z mniejszą częstotliwością, ale no nie było czasu, żeby jakąś walkę wziąć. I co, no jakby dzisiaj, jakby dlaczego właśnie widzisz ten uśmiech, bo ja zauważyłem...
Bo mnie zobaczyłeś i mnie nawet nie kojarzysz.
<laughs>
Z twarzy podobny do kogo? To totalnie, totalnie do nikogo.
No i do, do nikogo.
Okej.
Ale z Czech.
Ale z trzech. Nawet czasami z czterech, także wiesz, z czterech stron świata.
No i wiesz co, uświadomiłem sobie wewnątrz, robiąc pewne rzeczy, które, nie wiem, ja czasem, wiesz, analizowałem życie, że świat daje mi czasem jakieś znaki, tak? Ja na przykład, nie wiem, miałem kontuzję, która mnie wykluczyła przed walką, mówię, o, wszechświat nie chciał, żebym walczył, to jest znak, nie?
Aż tak?
Aż tak, no wiesz, ja wierzę, że znak, jakby nic się nie dzieje bez przyczyny, zawsze coś dzieje po coś i tak sobie gdzieś tam tłumaczyłem, ale z drugiej strony, wiesz, i może też e, przesłanie rodziny, dużo na przykład rodziny mówiło mi, bo tam miałem też e, zapewne walki, gdzieś tam nie dostałem wynagrodzenia, jakieś kontuzje, to i na przykład żona, o Paweł, co ty z tego masz, weź już, zerwałem więzadło krzyżowe, gdzie miałem operację, rok czasu byłem zawieszony, weź ty już se daruj to, wiesz, zostaw to, co ty z tego masz, tylko sobie niszczy zdrowie, to, to i wiesz, kurde, tak się nie mogłem z tym pogodzić, że mi rodzina tak mówi, żona, ja mówię, kurwa, ja to tak bardzo kocham, że ja tego pragnę, ja nie chcę robić czegoś innego, no ale w pewnych momentach e, życia, czy po tej kontuzji oczywiście wróciłem, wygrałem trzy walki z rzędu, byłem zachwycony, moja determinacja pozwoliła, pozwoliła mi pokazać, że wiara w siebie czyni cuda i umocniła mnie w to, w tym przekonaniu, że miłość do tego, co robisz, musi zawsze wygrać, nie? I, i jak to każdy w swoim życiu ma pewne zwątpienia i też takie miałem, Między innymi właśnie ta, ta dwuletnia przerwa. Ale teraz powracając, mam właśnie tą radość, którą widzisz dzisiaj. To jest coś niesamowite, bo to dzisiaj nie rozum, tylko serce mi się śmieje, nie?
Powiem ci szczerze, ja nawet mam też taką radość, no <laughs> zaraz ci powiem dlaczego. Przeprowadzam z tobą wywiad i nawet nie muszę się zbytnio wysilać, żeby ci zadawać pytania. Może ty mi zadasz jakieś pytanie?
<laughs> Nie.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Niepodobne do nikogo, nie zadaję pytań.
Dobra, no dobra, zadam ci pytanie.
No dobra.
Czy zawalczyłbyś kiedyś w Formule M M A?
Tak.
Tak?
Tak.
Zawodowo.
To zawodowo, no pewnie. Oporowo, zawodowo, ale nie całodobowo.
To trzymam cię za kciuki i...
Czy masz mnie za kciuki?
Trzymam za ciebie kciuki i za słowo cię trzymam, sorry.
Za słowo również.
<laughs> Zobaczymy, jak coś to kibicuję.
No dobra, no dobra, zobaczymy, zobaczymy. Okej, e, powiedz mi, e, czy nie uważasz, że Erko Jun, bo Erko Jun tak naprawdę wywodzi się e, z federacji K S W, czy nie jest to, jest to dla ciebie na pewno jakiegoś, jakieś wyzwanie, przede wszystkim po tym, że gdyby nie ta jedna walka, to twoja przerwa no, była dosyć spora. Jak się czujesz przed tą walką i gdzie się będziesz przede wszystkim przygotowywał?
W najlepszym klubie we wszechświecie, <laughs> Akademia Sportów Walki Wilanów.
Z Mirkiem.
E, dokładnie, między innymi to jest mój trener, to jest mój trener główny Mirosław Okniński, ale oprócz trenera Mirosława mamy jeszcze tutaj wspaniały sztab e, uzupełniający i, i naprawdę jest z kim robić.
Z panem Mirosławem Oknińskim.
Też wracam teraz, właśnie już napisałem wczoraj wiadomość do swojego trenera motoryki, Łukasza e, Borta, e, który też bardzo fajnie prowadzi dzienniki jak zawodnikom U F C, e, którzy ci mierzy pomiary, e, poranne tętno, e, przetrenowanie, oceniasz treningi, wpisujesz wszystko w tabelę, no mega profesjonalnie.
Czy ty masz w ogóle czas, żeby się wyspać?
No powiem ci szczerze, że jak zająłem się zawodowym sportem, to e, zrobiłem coś, bo tego czasu było za mało, ustawiłem sobie budzik, jakie to jest w ogóle śmieszne, co? Musiałem sobie ustawić budzik, żeby przypomnieć sobie o tym, że trzeba iść spać, nie? Żeby się już szykować do spania.
Żartujesz.
Jakie przypomnienie, naprawdę, bo wiesz co, no, mając też dwie córy, e, często jest tak, że te córy po, po, pobierają tą energię w ciągu dnia.
Ale na pewno też dopingują i dają siłę, żeby...
Też dają mega siłę i motywację, ale przy nich, wiesz, wiele rzeczy się jakichś tam biurowych, mailowych nie zrobi i, i, i tym zajmowałem się dopiero po...
No dlatego masz ludzi, Paweł, no proszę cię.
<laughs> No jeszcze nie, <laughs> jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie?
Jeszcze nie. Zasiadam do laptopa zazwyczaj gdzieś tam wieczorami, jak już córy śpią i no. Znaczy, oczywiście ta żona też mnie bardzo mocno obcią- odciąża. Jak je...
Chciałeś powiedzieć pierwsze słowa jakoś tak dziwnie. Żona mnie mocno obciąża. Hmm.
O, nie, od, od, odciąża, tak.
Od, czy od, czy ob? Od, okej, w porządku. Nie będziemy, nie be, dobra, nie będzie się łapał za sylaby.
Jest, żona jest w porządku.
Okej, żona cię odciąża, w porządku. Powiedz mi, jeżeli chodzi o Akademię Sport Wilanów, wiadomo, plan jest pewnie prosty.
Wjeżdżam, rozjeżdżam, <laughs> dokładnie, ła!
Wjeżdżam, roz, rozjeżdżam. Będziesz bity, będziesz płakał.
Będziesz leżał, będziesz płakał, tak.
Będziesz leżał, będziesz bity, będziesz płakał.
Dzisiaj powiedziałem w ogóle sorry wszystkich fanów za moje yy, zająknięcia na, na...
Sorry, fanowie?
Fanów.
Fanów.
Przepraszam fanów.
Kiedyś, kiedyś słyszałem, że podobno, podobno poprawna wersja to fanowie, co mnie zdziwiło i tak dziwnie to dziwnie brzmi.
<laughs> Serio? Dziwnie. Bierzesz to na klatę, ja nie.
Alan, Alan, pozdrawiam cię serdecznie. E, mój znajomy właśnie kiedyś, no wydaje mi się tak ta wersja, ta wersja fanowie tak trochę dziwnie, dziwacznie, dziwacznie to brzmi przede wszystkim.
<laughs> Dziwnie, nie?
E, powiedz mi, e, jakich masz sparring partner, partnerów na macie?
No powiem ci właśnie fajnie, bo ten, yy, ma, mamy dość dużo wielkich koni. Ostatnio też wielkich koni, no goryli, koni, na przykład Kamil, Kamil Minda, <laughs> King Kong, e, wielki chłop.
Wielkich koni? Co? No gorilla Minda, Minda!
E, Adam Okniński też, też wielki, e, też do tego dynamiczny zawodnik. Kurde, mamy, mamy fajną ekipę. E, Ozzy jeszcze jest też z takich ciężkich. E, jest z kim posparować, jest z kim robić. E, tutaj Erko Jun, dzisiaj jak go zobaczyłem na żywo pierwszy raz, taki się jakiś malutki wydawał. Myślałem, że jest większy.
Wiesz co, ja tak e, akurat miałem możliwość, żeby wejść tam sobie pod oktagon. Się pochwalę, mam tutaj taką opaseczkę. O, o widzisz, niebieski kolor. Czekaj, czekaj.
Myślałem, że chciałeś mi pokazać miarkę, że zmierzyłeś, że masz większego bicka niż on.
Nie, że nie miarkę. Nie mam większego bicka.
<laughs>
Zobacz, ring. Mogę tam wejść. I akurat byłem i tak siedzę, siedzę, siedzę i gość do mnie, do you speak English? A ja wiesz, no, ja tylko po czesku. No. Ano, ano, ale dogadaliśmy się i mówię, i pytam się, z kim ty, z kim ty chłopie walczysz?
Kim ty kurwa jesteś? <laughs>
Nie, no bez przesady, no tego, tego akurat nie było.
Boguś Linda, sorry.
To się, to się wytnie.
Przyszło mi na myśl.
To się wytnie. E, Tam było, kim ty w ogóle jesteś, ale to, ale to nie o tym. No i tak siedzę i mówię, kurczę, to chyba jest ten Erko. Ale tak mówię, dobra, zap zapytam, no nie, że, nie, że mały, znaczy powiem ci tak akurat na twoje, na twoje, na twoje, na twoje gabaryty, dokładnie.
Ale jakiś mały, nie? <laughs> Chyba brat. Gabaryty, no.
I zapytam, i pokazuje mi tam gdzieś w prawo i tak patrzę, Tyburski? Nie, nie Tyburski. Mówię, to ty, to ty. To Paweł...
Akurat te, wejdę ci w słowo, śmieszna akurat historia, bo często mylą mnie z Tyburskim. Nie wiem czemu, właśnie ja uważam, że nie ma między nami podobieństwa, ale faktycznie naprawdę nas często mylą.
Nie. Może fryzura, wiesz?
O, może. Ostatnio nawet ktoś mnie oznaczył na zdjęciu, e, zrobił sobie zdjęcie z Pawłem Tyburskim, a oznaczył mnie.
No nie gadaj.
Ja mówię, spoko mordo, ale to nie ja.
Bez kitu, poważnie?
<laughs> Serio.
Okej, czyli tak naprawdę no, no mógłbyś, a może to by był dobry pomysł, żebyś z nim posparował.
Ale wiesz co, gdzieś tam też była jakaś tam propozycja, ale do, do walki nie doszło.
Ale nie, sam sparring, dlaczego nie?
Kurde.
Duży chłop.
Kurde, pewnie. No.
Widziałeś jego szybkość?
Szybki jest, bardzo dynamiczny, no.
Byłbyś w strachu, jakby powiedział, że słuchaj, robimy sparring, tylko taki konkretny.
Nie, ja ci powiem, powiem ci tak, cytując klasyka, strachu i pieniędzy nigdy nie miałem.
Okej, okej.
Ła!
Ła! Znaczy to ła to takie memiczne, że trochę...
No to jest, wiesz, coś <laughs> przyjęło się, musi być.
Dobra, z... Dobra, z Darkiem byś zawalczył?
Nie, no to, to już troszkę przesada. Uważam, że to jest zbyt niski poziom.
Nie, bo to może nie, mówię o Daro Lew, to jest bardzo wysoki poziom.
A, <laughs> Daro. <laughs> No, zależy tam, jak kto mierzy.
Dobra, już nie będziemy, nie będziemy tutaj sobie, że tak powiem, śmieszkować. E, to co, Paweł? E, Erko Jun. I od razu powiedz, kto następny na celowniku. Na pewno masz kogoś.
Kurde, wiesz co, nie wiem i po, po, powiem ci szczerze, że fajnie, że to w ogóle tak zapomniałem o Erko Junie, bo, bo kiedyś faktycznie nawet miałem spotkanie z K S W i ja rzuciłem propozycję, że ja bym chciał zawalczyć z Erko Junem.
No masz, no.
Odmówili mi tego, zapro...
Kiedy to było?
To było jakoś tam, kurde, w dwa tysiące dwudziestym może pierwszym, coś takiego, albo dwudziestym.
O.
E, wtedy miałem zaproponowaną walkę z Janikowskim, ale miałem, tak, tak, ale miałem, o w ogóle, <laughs> to nie wyszło, bo nie doszło do tej walki, bo miałem rozpieprzoną rękę, no i to było takie, albo wchodzisz, albo nie wchodzisz.
Z Damianem Janikowskim?
Ja mówię, no kurde, ze złamaną ręką nie wyjdę, nie?
No tak trochę cienko.
Wiesz, i z jednej strony była to szansa, ale jestem takim zawodnikiem, który nie bierze coś po to, żeby się przewrócić i wziąć pieniądze. Nie, to nie dla mnie. Ja, jak też moi fani zauważyli, e, i też dostaję takich wiadomości dużo, to mnie motywuje i buduje i jeszcze bardziej jakby nakręca do tego, żeby, żeby zostawiać to serducho w klatce. Ja się nigdy e, nie poddam, walczę do, do ostatniej kropli krwi, do ostatniego tchu. Nie jest to łatwe, ale, ale no kurczę, na coś się zdecydowałem. To jest walka dla prawdziwych fighterów, wchodzę tam, to się na coś decyduję, a nie po to, żeby się przewrócić i wiesz, i zgarnąć kapustę do kieszeni. No to jest słabe dla mnie i, i dlatego w takich momentach, kiedy nie czuję się dyspozycyjny, że, że dam z siebie wszystko, mam wyjść tylko po to, żeby zebrać siano, to po prostu nie wychodzę, nie? A, a wielu zawodników tak robi i takie coś mnie trochę, wiesz, odraża, nie?
Czy miałeś propozycję od innych federacji, czy ty zdecydowałeś się po prostu jedziemy Prime?
Teraz tak, jakieś tam rozmowy prowadziłem, nie będę tutaj jakby mówił kim i o co, jak wiadomo, bo coś tam ktoś, po co się ktoś ma obrażać, prosili mnie, że, że tajemnica zawodowa, ale tych rozmów trochę było.
Jasne, no. Tajemnica. Zdecydowałeś się na Prime, jesteśmy i rozmawiasz ze mną.
Tak, tak. No i jest zajebiście.
Jest fajnie?
<laughs> Kozak.
Jest fajnie, także no powiem ci, że naprawdę bardzo miło mi się z tobą rozmawia. I mówię, nawet nie, jakoś nie, ta rozmowa nie jest w ogóle męcząca, sam robisz, sam robisz całą tą robotę. Sam robisz, prowadzisz praktycznie monolog.
No, bo jestem nakręcony dzisiaj dobrze.
Czasem zada, czasem zadam jakieś jedno, jedno, dwa, trzy pytania i jest dobrze. Dobrze, e, Pawle, ja ci życzę wszystkiego dobrego na twojej ścieżce zawodowej, dobrych walk, no i przede wszystkim co?
Dziękuję.
Widzimy się już niedługo.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich fanów.
Ja również.
Oglądajcie kolejny Prime, bo będzie grubo.
Wow!